Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym opisać, jak stałem się oszustem na O L X-ie. Tutaj wyślę całą e, rozmowę z Mariuszem, którego serdecznie por-, e, pozdrawiam. I tak jak ktoś ogląda mój kanał, wiedział, że chciałem się pozbyć drona. I ten dron był lekko z wadami. Jak ja się skapłem, że jednak te wady to może nie są takie w stosunku do tego drona, bo miał słaby zasięg i co jakiś czas miał jakieś halo, że poleciał w lewo czy w prawo. Ja to znosiłem, bo tak jak tłumaczyłem w tym filmiku, akceptuję te wszystkie jakieś niedogodności, próbuję się dostosować, zamiast od razu wysłać na gwarancję. I to jest może mój błąd, ale i zaleta, to tak samo jak w pracy. Pozdrawiam serdecznie firmę, w której teraz pracuję, super ludzie, naprawdę ekstra warunki, ale ja nie nadaję się na te stanowisko. Ale tak jak mówię, oni też twierdzili, że z każdego mogą zrobić na przykład mandryniarza, którym jestem. No i walczę, tak, walczę, ale kurde. Ach, może za jakiś czas, jeśli naprawdę oni to akceptują, to będę idealny, ale jeszcze mi daleko. A tak są, to właśnie to są wady. Jak się nie poddasz, to czegoś nowego się nauczysz, to właśnie będę bardziej dokładniejszy, a tego mi brakuje w życiu. To tak samo jak widzicie po moich filmach, byle szybko zrobić, zawsze byłem szybki, tak jak jeździłem do Holandii, szybkie fizyczne prace, to byłem topowy, tak? Ale już w innych rzeczach to już trochę gorzej, ale teraz to podnoszę, nie poddając się, chociaż nerwów i zdrowia to na pewno mnie to kosztuje, bo za bardzo się tym przejmuję. Tak więc miejmy wyjebane, a może będzie nam dane. Jak mi oświeciło, to od razu go wysłałem i X KOM wysłał mi nowego. I ja patrzę na te pudełko, na tym pudełku jest napisane i shame on you X KOM, już nie jesteś takim dobrym, już, się, już nowego drona nie wiem, czy u was kupię. E, bo na tym pudełku było, że jest tam dana zawartość. Mogę tam wysłać, wystawić tutaj zdjęcie i tu też mogę wystawić ten filmik, który opisywałem powrót tego drona. I sobie myślę tak, skoro ja zraziłem się do tego modelu, a jestem zafascynowany tymi nowszymi modelami, one są znacznie niestety droższe, to może mówię, sprzedam sobie, dozbieram i kupię ten nowszy. Dlaczego? Bo pracuję zazwyczaj sam, jeszcze nie udało mi się nigdy zmobilizować tu jakiejś ekipy takiej, żeby coś chciała robić i działać w filmach. E, dlatego właśnie tam jest opcja śledzenia. W tych nowszych dronach ta opcja śledzenia już jest o wiele lepsza i to mnie zainspirowało. A że mam jeszcze Phantoma czwórkę, który on do takich jakichś lepszych predyspozycji się świetnie sprawdza, jest niestety tylko mobilność jest gorsza. No to mówię, dobra, wystawię go i zobaczymy, co będzie. Patrzę na Allegro, nowy jeszcze kosztuje trzy tysiące czterysta. No to myślę sobie, tu jest dodatkowo bateria, niby w tym pudełku jeszcze ten, patrzę, pilot mi oddali, tam też ma być pilot, inne rzeczy.
Mówię, spoko, to ktoś będzie miał ofertę, to wystawię za trzy i na pewno zejdzie, bo cztery baterie, nówka dron. Mówię, kurczę. No i od razu się od-, odezwał Mariusz i tam jeszcze później po nich paru innych, ale on był pierwszy i mówi, wyślę, tu możecie sobie prześledzić tą rozmowę, ja wam to mniej więcej skrócę, że dwa sześćset i on go bierze. Ja mówię, kurczę, dobra, jesteś pierwszy, dla ciebie będzie okazja, a ja już będę miał też go z głowy. Zawsze wiem, że jak już coś sprzedajemy, to trochę tracimy, ale że jestem też takim człowiekiem, że zawsze te rzeczy, które kupuję, prób-, próbuję, żeby na, na, dla mnie pracowały, to nigdy za dużo też nie, nie tracę. Pamiętam, jak moi tak znajomi mówią, że tu się nic nie opłaca i tak po co to kupować, po co coś robić. Ja mówię, no jak z takim, z takim nastawieniem na-, podchodzimy do tego świata, no to na serio nic tylko pić, albo jakieś nałogi, albo jeździć na dyskoteki, czy nie wiem co. No ale że ja próbuję się cały czas rozwijać, chociaż kulawo to idzie, to i tak próbuję. No, wracając do tematu, jak nieświadomie stałem się właśnie tym oszustem. No i wystawiłem to wszystko, opisałem, nawet ten filmik, który tu jeszcze raz możecie go zobaczyć, e, wystawiłem. No i pan Mariusz przyjeżdża, dość daleko miał, e, z, z okolic Sosnowca. Fajny gość, pozdrawiam go serdecznie, zadowolony, wytłumaczyłem mu co i jak, wszystko, zapłacił gotówką, pojechał i co się okazuje następnego dnia, że niestety poczuł się oszukany. Ja go bardzo serdecznie za to przepraszam, miałem z nim rozmowę telefoniczną, nie gniewa się i w ogóle, bo rozumie, że to było takie oszustwo trochę nieświadome, bo opis się nie zgadzał. Ja, on zobaczył ten film, wiedział, ja się zapytałem go, czy właśnie oglądał ten film z YouTube'a, on powiedział, że ta, że wie o co chodzi, wszystko, mówię, to super, już mam mniej tłumaczenia, jeszcze miał par-, tam parę pytań, wszystko fajnie. I okazało się, że w tym pudełku był tylko dron z etui i nic więcej. No i taki wał. Ja od razu, kurczę, głupio mi się zrobiło. To tak jak widzicie w tej rozmowie od razu zaproponowałem dwieście złotych rekompensaty. No i Mariusz się na to zgodził i myślę, że wszyscy są zadowoleni i ta wtopa była, bo była. Niestety zrobiliśmy błąd, tak jak Mariusz powiedział, że nie odpakowaliśmy tego pudełka. Ja nie chciałem odpakowywać, żeby było widać, że to jest oryginał. I X KOM chyba musiał to u siebie odpakować, bo na pewno taka, taki sklep ma jakieś takie maszyny, które to zapakowały jakby na nowo. No i tyle z tego wyszło. No i mailowo wysłałem Mariuszowi pozostałe tam części do gwarancji, faktury. No i jesteśmy kwita. Mam nadzieję, że wszyscy zadowoleni. On sobie z synem będzie pierwszy raz użytkował drony i polata sobie gdzieś tam w górach, jak mówił. A ja będę zbierał może na tego, na tą nowszą wersję i jeszcze mam Phantoma czwórkę, który jak dla mnie jest niezawodny i naprawdę świetnie się nim lata, tylko mobilność jest o wiele gorsza. To tyle. Pozdrawiam z mojej krótkiej historii życiowej, jak stałem się oszustem na O L X-ie nieświadomie. Ale szybko to odkręciłem, bo honor trzeba mieć, przynajmniej ja mam go, a wy?